Hejka! Dzisiaj mamy niedzielę ósmego maja. Dzisiaj jadę, teraz mam ustawioną nawigację do miejscowości Tomar. E, I potem będę jechała do Nazaré. Między Tomar a Nazaré są też jakieś takie miejscowości, które chcę odwiedzić. E, więc plan jest ambitny. Miałam wyjechać wcześniej, ale czasem tak bywa, że nie wszystko idzie zgodnie z planem. Więc jest, ale jest po dziewiątej, więc nie ma dramatu. Do, do tej miejscowości Tomar mam półtorej godziny jazdy. Jest, słuchajcie, piękny dzień, świeci słońce, piękne trasy. I tak jak świeci słońce, są piękne trasy, to ja sobie lubię posłuchać takiego, wiecie, amerykańskiego rocka. Eee, nie, nie, nie dodam go tutaj, no bo niestety prawa autorskie by mi zablokowały film, ale musicie sobie wyobrazić to. Jestem, słuchajcie, już w Tomar. Nie jestem bardzo przygotowana do tego zwiedzania, muszę Wam się przyznać. Po prostu patrzę sobie teraz, co tu jest najbardziej ciekawe do zobaczenia i na pewno jest to klasztor Zakonu Chrystusa. Właśnie pod nim jestem.
Okej, słuchajcie, klasztor zobaczony. Bardzo mi się podobało. Warto jest wejść do środka, bo jest tak, że część ta zewnętrzna jest, no za darmo, można sobie tam pochodzić, ale moim zdaniem warto jest wejść do środka. Bilet kosztuje sześć euro, mm, ale ja kupiłam, bo można było kupić taki pojedynczy, a można było kupić taki potrójny na tą atrakcję i jeszcze dwie inne w innych miastach, które też dzisiaj odwiedzę i miałam e, plan tam pójść, więc idealnie, więc zapłaciłam piętnaście euro właśnie za te trzy e, atrakcje i co? No, normalnie kosztuje sześć euro. No i są tam jakieś zniżki też dla seniorów, juniorów i tego typu ludzi. E, fajnie, fajnie. Mamy, słuchajcie, zwiedzanie z auta, bo nie mogę nigdzie znaleźć parkingu. Jest no niestety niedziela. Ale tutaj i tak jest coś w remoncie, więc nie ma dramatu. Dużo nas nie omija. Niestety, słuchajcie, no niedziela jest taka, że nie udało mi się zaparkować nigdzie. W, no, przynajmniej w takim miejscu, żeby nie trzeba było um, długo iść na słońcu, żeby cokolwiek tam jeszcze zobaczyć w tym Tomar. Więc cóż, no, najważniejsze miejsce zobaczyłam, pojeździłam głównie po tym mieście, więc takie było, wiecie, zwiedzanie z auta. E, bardzo mi się podobało, no ale niestety, niestety się nie udało zaparkować, więc jedziemy dalej e, na naszej wycieczce tego dnia i kolejnym punktem jest, słuchajcie, Fatima. Będziemy zwiedzać sanktuarium Matki Boskiej. Patrzcie, jaki stary Opel przede mną jedzie. Bardzo, <laughs> bardzo mam retro klimat z nim tutaj. Dojechałam do Fatimy i pierwszą rzecz, którą wam pokażę, to te parasole na parkingach. Tutaj są bardzo popularne właśnie pod Lidlami albo innymi takimi marketami, żeby sobie autka stały w cieniu. Poznajecie? Jestem w takiej portugalskiej Biedronce, dosłownie. Ten sklep nazywa się Pingo Doce, bo tak to się czyta. I jest um, marki Jerónimo Martins, więc jest takim bratem Biedronki. Jeśli ktoś nie wie, o co chodzi z tym sanktuarium, e, oprócz tego, że jest sławne, to historia jest taka, że w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku tutaj trójka dzieci pasła sobie owce i zobaczyli panią jaśniejszą niż słońce z różańcem w ręku, e, a następnie ta okoliczna parafia chyba zaczęła badać tą sprawę. W toku tych badań stwierdzili, że to prawda i wybudowali to sanktuarium. E, no i cały, cały świat się tutaj zjeżdża.
Tematy kościoła i religii to nie jest absolutnie coś, w co chciałabym się zagłębiać, ale jakby w ogóle pomijając to wszystko, to budowle sakralne, cała ta architektura zawsze na mnie robi bardzo duże wrażenie. A poza tym też uważam, że po prostu ciekawie jest odwiedzić takie miejsce, które jest bardzo ważne dla wielu ludzi na świecie. Ziołem pachnie w tej Fatimie, powiem wam. Przenieśliśmy się do miejscowości Batalha. Prawie jak Natalia. I będziemy tutaj oglądać klasztor. Dzisiaj taka jest wycieczka bardzo y, sakralna, <laughs> ale fajnie. Znaczy ja lubię tak właśnie, lubię taką architekturę, więc spoko. E, a jeżeli nie lubicie, to nie martwcie się, bo pod koniec e, pojedziemy do Nazaré, czyli do takiej miejscowości surferskiej. Jest niedziela po południu, pod klasztorem jest bazarek i ogólnie handel tutaj w niedzielę kwitnie. Tutaj taka ciekawostka, nie wiem czy wiecie, ale Algida w różnych krajach nazywa się inaczej. U nas nazywa się Algida, a w Portugalii na przykład nazywa się Ola, czyli cześć po portugalsku. Tymczasem przenieśliśmy się znowu do innego klasztoru. Jesteśmy w miejscowości Alcobaça. Wszystkie te klasztory w sumie są do siebie podobne. Niby inne, ale jednak podobne. Bo ten pierwszy w tym Tomar najbardziej mi się podobał. A ten, e, z tego co czytałam, był w średniowieczu jednym z najważniejszych klasztorów w Portugalii. I też nie wiem, czy to jest taka pora, ale tak sobie chodzę po tych klasztorach i niewiele ludzi tutaj jest.
<laughs> Coś tam są, oprócz mnie, ale niewiele. Nie wiem, czy to nie jest sezon, czy to jest taka godzina. Jest po szesnastej, więc teoretycznie teraz jest taka, mają siestę. A Portugalia w ogóle mm, jest jednym z tych krajów, gdzie między godziną piętnastą a tak osiemnastą, dziewiętnastą zamykają się rzeczy, mają po prostu przerwę. Jest za gorąco, nie będą przecież pracować tak. I no, na przykład to jest, dla mnie to jest problematyczne, jeśli chodzi o jedzenie, bo ja najczęściej taki obiad, obiad, no jem gdzieś między właśnie piętnastą a osiemnastą. Tutaj jest taka historia, bo w tym klasztorze jest pochowany król Pedro i jego ukochana Ines. I oni są takimi portugalskimi Romeo i Julia, ponieważ to była miłość zakazana. E, Ines nie była, e, no nie była wystarczająca dla ojca e, tego Pedro, więc niestety ale kazał ją zamordować. No i ten Pedro e, właśnie sobie tak wymyślił, że, że będą pochowani razem tutaj. Ale trochę smutna sytuacja, bo nawet nie są obok siebie. <laughs> Są w innych nawach. No i spoko, słuchajcie. To był klasztor w Alcobaça. E, był fajny. Tak z zewnątrz nawet wygląda na mniejszy, ale jak tam się wejdzie do środka z biletem, to można sobie tam pochodzić, pozwiedzać. Więc spoko. Tak jak wspominałam, ja zrobiłam deal życia. Kupiłam trzy bilety w jednym. Im więcej wydajesz, tym więcej <laughs> oszczędzasz. E, więc zapłaciłam piętnaście euro za wejście do właśnie tego klasztoru w Tomar, e, w Batalhi i tutaj w Alcobaça. I myślę, że to jest dobry deal. To jest dobry też pomysł na taki day trip, taką wycieczkę jednodniową po klasztorach. A teraz już żegnamy się z tematyką sakralną i jedziemy do Nazaré, czyli do Mekki surferów. A to, z czego słynie Nazaré właśnie, to są bardzo duże fale, największe na świecie, więc przyciąga to wielu surferów i tutaj były bite rekordy Guinnessa. Wydaje mi się, że taki oficjalny rekord to było, była fala w wysokości dwudziestu trzech metrów, na której sobie pan surfował. A potem w dwa tysiące osiemnastym roku była jakaś kolejna próba pobicia i podobno było to trzydzieści pięć metrów, ale jeszcze nie jest to oficjalnie potwierdzone do tego czasu. I dla porównania statki są te takie dzisiejsze, mogą sobie poradzić z falą wysokości maksymalnie piętnastu metrów. Więc wyobraźcie sobie trzydzieści pięć metrów. Sporo. I o Nazaré mówi się, tak jak na przykład Himalaiści mają swój Mount Everest, no to surferzy mają Nazaré.
Jest jakaś, słuchajcie, magia takich miejsc, bo zawsze jak przychodzę w takie miejsce typu z tą huśtawką, to nie ma tam ludzi. <laughs> No i sobie mogę posiedzieć, popatrzeć, a potem nagrać jakieś fajne rzeczy, takie wiecie, że jestem tam sama. I dosłownie tylko kiedy skończę to robić, to nagle przychodzi tam dziesięć albo piętnaście osób. Teraz też pod tą huśtawką jest kolejka. A ja sobie teraz poszłam chodzić takimi właśnie uliczkami i fajnie widać zachód słońca i też nie ma tu w ogóle ludzi. Ale już chyba wiem, o co chodzi. Oni wszyscy teraz poszli jeść. A ja zjadłam wtedy, kiedy większość knajp było zamkniętych i znalazłam sobie taką otwartą. To jest sposób. No dobrze, no zaraz zwiedzone. Dochodzi, nie, już jest w sumie po dwudziestej pierwszej, że czas do domu. Bardzo mi się podobało dzisiaj. Fajny to był dzień. Intensywny, intensywna niedziela. No bo od jutra znowu praca. <laughs> Ale mam nadzieję, że uda mi się jakoś to tak to ułożyć, żeby też w tym tygodniu nadchodzącym coś zobaczyć. A z kolei w przyszły weekend chciałabym pojechać do Porto. No bo Porto z noclegiem. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Narka.